We are backstage in London with Madonna.
Moim gościem jest Madonna, wieloletnia przyjaciółka Arkadiusza i Piotra.
Thanks for being with us.
My pleasure.
Witam serdecznie.
Why did you want to be a part of this event?
Korzystając z okazji, chciałbym zadać kilka pytań dotyczących ich benefisu oraz waszej znajomości.
Well, for the last several years, I've been extremely focused on building schools for children.
Piotr jest osobą bardzo mi bliską. Znamy się jeszcze z czasów szkolnych. Muszę przyznać, że jest mi niezmiernie przykro z powodu mojej nieobecności na jego urodzinach.
And when this event came up, it seemed like a perfect fit and a perfect opportunity for me to voice my opinion and my enthusiasm and my passion about educating girls around the world.
Niestety w tym samym czasie wyjeżdżam w trasę koncertową do Chin, trwającą ponad miesiąc i nie mogę pojawić się w Chełmie.
There's something special about women speaking up for other women.
Musisz być bardzo zawiedziona. Opowiesz nam, w jaki sposób się poznaliście?
Yeah.
You think that happens enough?
Jasne. Jak już wspomniałam, znamy się z czasów szkolnych.
I don't think people speak up for people enough, women or men.
Chodziliśmy z Piotrem do tej samej szkoły. Jako nastolatka podkochiwałem się w nim, a on poznał Bożenkę i nasze drogi się rozeszły.
I think that we need more people who are willing to stick their necks out, take a stand for something they believe in, fight for people who give people a voice that don't have a voice.
Mimo to bardzo lubię i cenię Bożenkę. Później pojawił się Arkadiusz, ale on zawirował mi w głowie dość poważnie niż Piotr. Jednak kiedy go poznałem, był już zaręczony z Jadwigą, więc po prostu zaprzyjaźniliśmy się, a nasza znajomość trwa do dziś.
I think we need more role models, more people willing to fight the fight.
Jesteśmy bardzo zżyci mimo odległości, jaka nas dzieli, często ze sobą rozmawiamy.
Yeah.
Madonna, it's great to be with you.
Życzymy wraz z Madonną wszystkiego najlepszego
Good luck tonight,
Thank you.
solenizantom.
and we'll get back to the music.
Panie Arnoldzie, panie Arnoldzie, halo, przepraszam.
Wszystkiego najlepszego.
Nie mam czasu, muszę zadzwonić do Arka Bratkowskiego.
Yes, it's going to be great. I'm looking forward to the award and Lifetime Achievement Award.
To jego wielki dzień, a ja jako jego przyjaciel muszę chociażby telefonicznie złożyć mu życzenia.
I mean, it's terrific. But I think that the magazine is a great magazine, and so this is why it's a special honor.
To naprawdę równy gość, zawsze o mnie pamięta, więc ja też nie mogę go zawieść. Proszę więc mnie nie zatrzymywać, muszę zatelefonować, przepraszam. Przepraszam, przepraszam, powiedział pan o Arkadiuszu Bratkowskim? Może pan nam powiedzieć kilka słów na temat jego wielkiego dnia?
Look at your hat. I love it.
<laughs> Oczywiście, nie ma problemu.
<laughs>
Co to za okazja?
I am keeping in touch with everybody, and I'm also keeping in touch with the fans, and today is all about fans.
Arek świętuje swoje 55. urodziny w Chełmskim Domu Kultury. Z tej okazji zorganizowana jest super impreza, na którą niestety nie zdołam dotrzeć, ale jestem przekonany, że przy możliwie najbliższej okazji spotkam się z nim osobiście.
As you know, the Empire Magazine, is reporting to fans, and that's what makes them a great magazine.
Znamy się od lat, chciałbym mu podziękować za wszystkie cenne przyjacielskie rady, jakich wielokrotnie mi udzielał i korzystając z okazji życzyć mu dużo zdrowia, energii, pogody ducha i oby jego kariera polityczna rozwijała
And I do my movies for the fans, and the fans are responsible to make the Empire Magazine successful and to make my career successful. So it's terrific getting the Lifetime Achievement Award
Award
się
from them.
Witaj, Mel.
po
Chciałem
Good morning, Steen
jego myśli.
zapytać, czy słyszałeś o dzisiejszej imprezie?
in Chicago. How are you doing?
Witaj, John.
Good morning, John. Good morning. Yeah, I'm good.
Oczywiście, o urodzinach Piotra mówią wszyscy w branży.
How are you? I'm doing great.
To jedna z najbardziej wyczekiwanych uroczystości.
Things over there cold, aren't they? It is super cold right here, right now. We're having our coldest day of the year right now. We are taping this, and it's going to play back tomorrow morning, just so references make sense to you.
Tak, to wyjątkowy dzień. Każdy chciałby być zaproszony na tą imprezę. Sam starałem się o to, by tam się znaleźć, ale niestety to nie jest takie proste.
So we'll get it started here.
Ale ty jako jeden z najlepszych kumpli pana Piotra zapewne masz taką możliwość, tyle wspólnych polowań, wypadów na ryby.
Guys, thanks very much. And it's not often that you can get Academy Award winner to get up at this hour of the day to join us.
Nie ukrywam, że ci zazdroszczę.
Mel, we're sorry to drag you out of bed at this hour.
Nie mam nic mocniejszego, ale mogę wypić łyk kawy za zdrowie solenizanta.
No, that's okay. So long as I have my, <laughs> You've got your liquid energy with you there.
Jak już wspomniałem, pan Piotr jest jednym z twoich najlepszych kumpli.
Oh, my goodness, yeah. Edge of Darkness really made me feel like I was visiting with an old friend.
Jak się poznaliście? Czy to prawda, że znacie się od ponad 30 lat? Mógłbyś opisać w kilku słowach, jaki jest pan Piotr?
It seemed like very familiar territory for you, going after the bad guy, you know, relentlessly chasing after the bad guy.
Za co najbardziej go cenisz? Co możesz o nim powiedzieć?
Did you also feel the same way?
Słuchamy.
Well, there's aspects of it that are, in my sort of career kind of patterns, I guess.
Tak, to jak najbardziej prawda. Poznaliśmy się w szkole. Mieszkaliśmy razem na stacji i od razu się polubiliśmy.
But I don't know. I felt it was quite different enough, character-wise, and indeed just the whole approach.
Ciągle jesteśmy w kontakcie, w letnie niedzielne popołudnia spotykamy się przy grillu. Nadal jeździmy na ryby, polowania.
Perhaps a familiar sort of Jacobean tragedy theme, approached in a different kind of way, old-fashioned in a sense, the thriller, the mystery, the detective story, and but it had a pretty good emotional core, I thought.
Często wspominam te młodzieńcze, szalone lata, jednak mimo płynącego czasu wiele rzeczy nie uległo zmianie. Piotr nadal jest niezwykle pozytywnym i dobrym człowiekiem. Zawsze można na nim polegać. Nie rzuca słów na wiatr. Po prostu jest świetnym facetem, naprawdę.
So, that's why I liked it.
A little bit tougher to do some of the stunts than back in the day, the Mad Max and Lethal Weapon days.
Tak, z tym się zgodzę, mimo że osobiście nie znam pana Piotra. Rozumiem, że na pewno będziesz na imprezie.
Oh, that stuff always gets harder, but it was never easy.
Z bólem serca muszę powiedzieć, że nie. Niestety akurat w tym jakże ważnym dniu mam mnóstwo pracy i chociażbym bardzo chciał, nie dam rady wyrwać się nawet na pół godziny.
It was, but you don't bounce back as you used to. So it's advisable to book the chiropractor in advance, when you know something's coming, get ready.
Naprawdę bardzo, ale to bardzo żałuję, że nie mogę tam być.
I've had everybody that I know who's from the Boston or area or Northeast ask, what's Mel's accent like?
Rzeczywiście to bardzo przykre, taka okazja zmarnowana, ale pewnie jeszcze nie raz będziecie mieli okazję spotkać się i świętować.
And I'm from Chicago.
Jednak mam dla ciebie propozycję, żebyś skorzystał z okazji i za naszym pośrednictwem złożył życzenia przyjacielowi.
What do I know from all that? But it seemed pretty believable to me.
Well, hey, I got away.
Pewnie, drogi Piotrze, z okazji twojego święta życzę ci jak najwięcej zdrowia, gdyż to ono jest najważniejsze.
Hey, I asked the detective Tommy Duffy from Boston, what he thought.
Życzę ci jeszcze więcej sukcesów, aby twoja ciężka praca była jak najbardziej owocna i satysfakcjonująca, bo najważniejsze to kochać to, co się robi.
I got away with it. So, anyway, my mother was raised grew up in Brooklyn, and it's not dissimilar. I mean, it's not the same, but it's not that far away.
Chciałbym powiedzieć ci jeszcze mnóstwo rzeczy, ale zrobię to na osobności przy najbliższej okazji.
I grew up here anyway.
Nie pozostaje nam nic innego, jak pożegnać się z Państwem oraz życzyć udanej zabawy.
Mel, everybody has been asking why you took the 7 years off from starring roles. I mean, you're at the top of your game, and you don't exactly walk away from it, but I mean, you
Oby wszystkie marzenia i plany się spełniły, a kolejne lata były jeszcze lepsze. Dla Ciebie, Mel, i dla kolegi Piotra. Impreza urodzinowa Pozdrawiamy.
Und damit kommen wir dann gleich zu dem Projekt, was ja auch die Gemüter bewegt.
Arkadiusza Bratkowskiego i Piotra Deniszczuka nie może obejść się bez echa.
Die Grünen sind immer für die Stärkung der Schiene.
To nie byle co.
Wenn es da mal um einen neuen Bahnhof geht, sind sie natürlich dagegen.
Cieszmy się głośno. Brawo! Wszyscy klaszczemy.
Und meine Damen und Herren, ja.
Taki jubileusz to nie byle co.
Und meine Damen und Herren, und meine Damen und Herren, die
Piotr i Arkadiusz świętują 55. urodziny. Pokażcie wszyscy, że doceniacie ich dotychczasową pracę.
SPD war jahrelang für Stuttgart 21.
Wszyscy złóżmy im jak najgorętsze życzenia.
Und jetzt, wo man ein bisschen dafür kämpfen muss, da fangen Sie an, dagegen zu sein.
Nie możemy być razem z nimi, ale pokażmy, że duchem jesteśmy przy nich.
Diese Art von Standhaftigkeit ist genau das nicht, was Deutschland nach vorne bringt.
Oby ich praca była owocna, oby zdrowie dopisywało, oby humor i pogodne usposobienie nigdy ich nie odpuszczało.
Wir brauchen etwas anderes.
Tak!
Und deshalb braucht man auch bei völlig rechtmäßig getroffenen Entscheidungen in Stuttgart keine Bürgerbefragung, meine Damen und Herren, sondern die Landtagswahl im nächsten Jahr.
Oby wszystkie marzenia zostały zrealizowane, a nieprzyjemnych momentów było jak najmniej. Życzymy im też, by ich praca nie była ciężkim obowiązkiem.
Die wird genau die Befragung der Bürger über die Zukunft Baden-Württembergs sein, über Stuttgart 21 und viele andere Projekte mehr, die in die Zukunft dieses Landes denken.
Niech robią to, co kochają. Brawa dla nich za wytrwałość, za pozytywne usposobienie. Cieszmy się z nimi, wspierajmy ich w ciężkich chwilach.
Das ist die Aussage, an der wir arbeiten. Und dann geht es,
Pomagajmy im.
ja,
Dobroć, jaką im okażemy, z pewnością do nas wróci.
Und da werden wir eine große Debatte über die Zukunftsfähigkeit Deutschlands führen.
Zdrowie solenizantów. Dodam jeszcze, że życzę moim przyjaciołom Arkadiuszowi i Piotrowi kolejnych lat sukcesów i postępów, samych pozytywów i co najważniejsze dużo, dużo zdrowia, bo to właśnie ono jest najważniejsze.
Einen Tunnel von Basel nach Karlsruhe oder weiß ich von wo nach wo bauen wollen, aber nicht mal einen Bahnhof auf einem Sackbahnhof, einen Untergrundbahnhof zu machen, meine Damen und Herren, unter der Erde. Das ist, nein, das ist, lieber Herr Trittin, das ist verlogen.
Przepraszam za moją nieobecność, ale nie mogę towarzyszyć wam podczas waszego święta.
Wenn in Berlin ein Nord-Süd-Tunnel gebaut wurde, dann waren Sie dafür und wenn es jetzt Proteste gibt, dann sind Sie dagegen.
Żywię nadzieję, że kolejne jubileusze spędzimy razem.
So kann man Deutschlands Zukunft nicht gestalten, meine Damen und Herren.
Dziękuję. Wszystkiego najlepszego. Dzisiaj pragnę złożyć moje najszczersze życzenia dla wszystkich świętujących benefis moich serdecznych przyjaciół Arkadiusza i Piotra.
Today, I want to extend my very best wishes to all who are celebrating Nowruz around the world. This holiday is both an ancient ritual and a moment of renewal, and I hope that you enjoy this special time of year with friends and family.
Jest mi niezmiernie przykro, że nie mogłem być dzisiaj z wami w Chadeku w tym szczególnym dla was dniu. Dużo bieżących spraw uniemożliwiło mi przyjazd do Chełma.
In particular, I would like to speak directly to the people and leaders of the Islamic Republic of Iran.
Po drugie, wszystkie przyloty do Świdnika były już zarezerwowane. Zazdroszczę obecnym i żałuję, że nie udało nam się spotkać również w Brukseli, kiedy chełmskie PSL odwiedzało Parlament Europejski pod koniec marca tego roku.
Nowruz is just one part of your great and celebrated culture. Over many centuries, your art, your music, literature, and innovation have made the world a better and more beautiful place.
Dzwoniłem do Piotra i Arka, ale udało nam się tylko porozmawiać telefonicznie.
Here in the United States, our own communities have been enhanced by the contributions of Iranian Americans.
Panowie, potrzebuję kilku rad, ale dziś jest wasze święto i nie będę już wam zaprzątał tym głowy.
We know that you are a great civilization, and your accomplishments have earned the respect of the United States and the world.
Umówimy się któregoś dnia na konferencję w Skype, a po wyborach do Europarlamentu, w których bierzesz udział, Arku, przylecę do Polski, po drodze wstąpię po ciebie i wspólnie pojedziemy na Wólkę do Piotra.
For nearly 3 decades, relations between our nations have been strained. But at this holiday, we are reminded of the common humanity that binds us together.
Bożenko, mam nadzieję, że jak zawsze przygotujesz tą pyszną potrawę z dzika, którą tak uwielbiam.
Indeed, you will be celebrating your new year in much the same way that we Americans mark our holidays, by gathering with friends and family, exchanging gifts and stories, and looking to the future with a renewed sense of hope.
Ale żeby nie zabierać wam czasu i waszym gościom, jeszcze raz życzę wszystkiego co najlepsze i mam nadzieję, że wybaczycie moją dzisiejszą nieobecność. Pozdrawiam, wasz oddany przyjaciel Barack. Wszystkiego najlepszego.